Jak wiemy, ostatnio Valve kupiło mapę The Cache od MFPona, czyli twórcy tej mapy, i wszyscy zaczęli się jarać. Ale dlaczego wszyscy zaczęli się jarać? Dlaczego każdy chce powrotu The Cache, wymarzonej mapki dla wielu? Chyba zacząć od tego, że nostalgia gra bardzo dużą rolę, czyli wspomnienia różnych mocnych, ikonicznych akcji typu Graffiti Simple.
Place there, Simple just jumping casually into the side. He's going to fall down again. What is this clutch from Simple? Are you serious? What is that? You can't do that, Simple. That's not allowed. This is not FPL. This is a major.
But Simple, I don't know, man. If he just comes in with that, there's nothing
That was a no-scope. It was a no-scope. He didn't even...
Czy te dwie akcje NiKo z Deaglem, które są ikoniczne za czasów gry Mousesports.
It's going to be torn away from them very, very quickly by Titan. Oh my god, NiKo gets 3, 4! Oh my lungs, I don't believe it! Shox then has just to find one more. The molly isn't going to touch him. And what on earth has just happened as Deagle is on fire and Shox is going to walk into it as well. NiKo is on fire.
NiKo, key men here because they've got big armor and NiKo's putting in more damage. Well, what is that? No! 4 kills! That is, you can't do this! There's only one more person to find. Down to the 1 versus 1. Is he really going to ace?
No i ostatnia, mega mocna akcja, która mi się najbardziej kojarzy z Cache'em, czyli Ace Hiko, który stał na siatce i na kul z tego teka, który jeszcze wtedy mocny był. Magia, cudo.
Once again, just be Hiko. Is he about to pull off the Alamo? He's got 3 from behind quad. Can he find a fourth? He gets the fourth. He's on for the ace and he gets it! What?
Oh my God. Did that just happen?
I feel like I'm trapped. I'm trapped inside of a meme right now.
Jak to gierki online, to też streamerzy, zabawne momenty. Jeszcze to był czas, kiedy były i netcoxy, i Izak te sprawy.
B, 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 ratujcie.
No wracam.
Ja już jestem tutaj,
Ratuję.
Nie masz jeszcze.
Koryto, już są w wentrumie.
No. Czterech wyjeżdża main A.
Co? Czterech wjeżdża main A?
Tak.
To były decoje same.
Po co skracasz?
Mhm.
Podsadzili się na siatce.
Wózek dwóch.
No to było takie info, że... Jeszcze powiedzieć rotujcie.
Pamiętasz tą sytuację, Tyson?
No tak, a
Pamiętasz, jak mnie kurwa zjebałeś?
A pamiętasz, co mi powiedziałeś?
Pamiętasz, jak mnie kurwa zjebałeś?
Co mi powiedziałeś wtedy?
Tak samo jak...
Po to skracasz! Po to skracasz! No tak mi zagadałeś ty.
No i zrobimy identycznie to samo. Pamiętasz, jak mnie zjebałeś?
No.
No.
To teraz ja cię zjebię. Ty kurwa partkarzu, co to było za info, kurwa?
Nie. Chyba jesteś odjebany. Ja powiedziałem tylko, że dałeś fake info, a ty się zasrałeś do mnie wtedy.
Co to... Dobra, dobra. To ty teraz dałeś fake info.
Nikt nie lubi poniedziałku.
No tak, no. No to ja potrafię się przyznać, dałem fake info. Jak normalny człowiek potrafi się przyznać, dałem fake info, moja wina, a nie. Nie, to co skracasz?
No i wiadomo, bez tego nie może się obyć, bo 0,19 legendarny Izaka.
Nie sprawdził się kompletnie z tego meczu.
Ale nie rozpraszaj mnie chociaż.
Przepraszam cię bardzo.
Wiesz, nie na tym, nie na tym. Ja muszę zrobić fragę, stary. O, o.
Jest najdzik miłości.
No nie, no przyleciał mi pomóc, no. Nie.
Teraz trzeba sobie zadać pytanie, za jaką mapę Keszyk wleci? Czy będzie to w końcu Mirage? Bo za Mirka już dawno miało coś wlecieć, bo wiadomo, no niestety ta mapa jest powtarzalna, już się znudziła wielu osobom i tak dalej. Jest jeszcze druga szansa, czyli Ancient, który jest średnio grywalny i ludzie nie do końca go lubią. Też jest taki powtarzalny bardzo, ciężko się solo gra na takich mapach jak Ancient. Ja osobiście byłbym za wywaleniem jakiejś mapy. No, z bólem serca powiedział, że za Mirka, ale bardziej mi nie odpowiadają mapy typu Inferno czy Anubis, więc ja bym za tym był. I chętnie bym zobaczył, jakby wrzucili dwie mapy, nie tylko jedną, czyli jakby na przykład jeszcze Overka trochę zmienionego dodali. To jesteśmy na nowym keszyku. Keszyk standardowo wygląda. Widzicie, standardowe rzeczy. Rzucamy smoke na przejście. Typowo tak, nie? Wiadomo, jak nie z biegu, to lepiej wchodzi. Co? Palenie siatki. Kurde, ale to będzie cudo, co? Wszystko wchodzi jak powinno. Tak. Widzicie, kurde, ale to są automatyzmy już, co? Szczerze nie odpalałem jeszcze tej mapki. I wszystko tutaj, kurde, wchodzi jak powinno. Co, buścik tu będzie dalej? Jak to będzie wszystko ładnie widać? Sztosik, kurde. Jeszcze tutaj było tak, nie? Się dawało wskoczyć. Ciekawe, czy dalej się da. Pewnie z moim movementem nie, ale ogólnie się da. O, nawet z moim movementem wskoczyło. Wiecie, kurde, cudo. Czy ta pozycja? Kochałem tą. Ta. A to się da wysadzać, czy nie? Czy zmieni coś? Da się. Nie pamiętam, czy tak było. Znaczy, na pewno nie było wcześniej, ale może później tak było. Dobra, jakiś taki tak, granacik stąd może, coś tam. Rzucimy w kosmos, albo tak normalnie. Gdzie to lata? O, lampę walnąłem. A w kosmos coś tutaj widzicie. Jakieś te granaty da się rzucić. Nieźle. Jak to wyglądało jeszcze z tym. Tak, jakoś się Polaka rzucało. Nie pamiętam. O, nie pamiętam niestety, no ale jakoś się tam rzucało, dopalało górę, smokowało dół. No jakoś tam było, nie? Tutaj też da się wskoczyć, tak? Da się.
Kurde, wszystko się da. Czyli cały czas zachowali ten core. O, to się dało skanować, no. Czy tutaj jakiś buścik dalej działa? Będzie jakoś działać, no. Właśnie się martwię z tym, że jakby gdzieś tego mida wychodzić. Pamiętam, że to było jakoś tak, się rzucało lewo, prawo. Tak, tak chyba. Patrzcie, nie grało się aż tyle czasu, a się wszystkie takie granaty jakby pamięta, no. Więc co będzie tutaj? Smoke do tego, palenia białej. Drugi palek będzie tutaj. I wszystko dojechane będzie, no. No to się nie pali, a to... No. Jakoś tam się będzie to rzucać, nie pamiętam. Trochę też inaczej się rzuca, ale to jakaś dziura jest dziwna. A to nie, to jest za wysoko na boosta, nie? No, to było przesada. A co, będzie się jakoś wyjeżdżać, tak? Z dupy trochę. Tak? Nie wiem, czy tak będzie robić różnicę, tak szczerze. Dziwne to. No tak w biegu, co to będziesz jak przebiegać, jak rzucać? Ciężko trafić, nie? O, trafię i co, gdzie to leci? Nie, bo... No, nieważne co. Ventrum jeszcze. Tak. Działa? Nie, nie da się tego wyłączyć. Tutaj się da samemu skoczyć? No, w drugą stronę bardziej, tak, nie? Okej. Takie bariery, tego wcześniej nie było, ale ciekawie to wygląda. No, tutaj jeszcze jakieś te bariery, to była lampa taka. Ale chyba nie da się na to skoczyć teraz. Dobra, no tak głównie to wygląda, nie? Nie ma nic takiego super specjalnego. Jakieś buściki tam. Nie, mapka git wygląda. No co, no, dzięki za oglądanie. Jak wam się podobało, możecie zostawić lajka, komentarz, suba i powiedzieć, czy podoba wam się w ogóle ten pomysł, żeby ta mapka była i co myślicie z tym, jakby dodali jeszcze overpassika, czy to jest dobry pomysł? Według mnie to by mogło oddać, jakby overpassik był dodany.